SBS 5, Zbigniew Zając, Sportowy Kwadrans, ze mną Laura Mikołajczyk. Witam Cię.
Witam, witam wszystkich.
Laura, miałem przyjemność rozmawiać już z Julią Będziewską, która będzie Twoją przeciwniczką. To jest druga walka kobiet na SBS-ie, w tym sensie druga, bo pierwsza była na czwórce i na tej czwórce walczyłaś Ty.
Tak, też walczyłam.
Wygrałaś. Teraz przed Tobą mam wrażenie, no, całkiem spore wyzwanie, szczególnie skrócenie dystansu.
Tak, zgadza się. Julia jest wicemistrzynią Polski tegoroczną, więc i jest wysoka, <laughs> więc to jest wyzwanie.
Ale wiesz, to ty nie jesteś zawodniczką, która w tym Muay Thai nie ma walk. Muay Thai też jest taką formułą, taką konkurencją, taką dyscypliną, w której clinch jest rzeczą normalną i dopuszczalną. Będą łokcie, będą kolana, tylko nie na głowę. Więc no, pewnie jakiś pomysł na tą walkę jest. Oczywiście nie będziemy go zdradzać, bo jak Julka by posłuchała, to mogłaby to wykorzystać.
Oczywiście.
Ale co jest twoim takim ulubionym elementem w Muay Thai?
No, w Muay Thai to w sumie to, co podkreśla Muay Thai, lubię łokcie, no ten clinch też, kolana, więc w sumie to jest takie główne, co podoba mi się w Muay Thai.
Mhm. Powiedz mi, no bo jesteś śliczną dziewczyną, młodą.
Mhm.
Co przyciąga taką dziewczynę do tak ciężkiej dyscypliny? Bo nie oszukujmy się, w kickboxingu są formuły planszowe, zawsze to jest trochę łatwiej. Full contact, low kick już jest troszkę twardszy, no i K1, który jest twardszy, Oriental, ale Muay Thai to jest konkretna dyscyplina, w której no, zdecydowanie trzeba mieć bardzo twardy charakter.
Mhm.
No i nie zawsze dziewczyny się w nim odnajdują. Co ty kochasz w tej dyscyplinie?
No, ja myślę, że ja nie lubię, jak jest łatwo, na pewno lubię, jak jest ciężko, a ta dyscyplina mi na pewno pozwala odczuć po prostu ciężką pracę. Myślę, że podoba mi się też po prostu to, że tajski boks jest taki charakterystyczny, ma taki swój styl, wywodzi się z Tajlandii, tam mają te swoje rytuały i to jest po prostu coś innego, takie bardziej niezwykłe może dla mnie. Mnie na pewno to przyciąga i
Często trochę taneczne nawet, nie? Ten początek walki, nie?
też, może nie w klatce, ale w ringu na pewno.
Czy jutro też będziemy to obserwować, czy raczej odpuszczacie sobie to?
I nie, w klatce właśnie to raczej nie jest tak praktykowane.
Okej. Aczkolwiek szkoda, bo myślę, że dla publiczności, wiesz, zaprezentowanie tego...
Coś nowego. Na pewno by to było w sumie zdziwienie dla publiczności, bo myślę, że większość nie wie, nie zna tego.
Nie zna tego, nie? Mhm.
Na pewno będę wychodziła w Monkolu, takim specjalnym właśnie tak jak w Tajlandii.
Okej.
Jestem właśnie to z tej Tajlandii się wywodzi, ale taniec, z tego co wiem, to odpuszczamy. No ale może kiedyś będzie okazja, może organizatorzy się na to pomyślą o tym, może będą chcieli, wtedy tak, może sami zdecydują, że warto coś takiego pokazać i podkreślić ten styl.
Mhm. Pomyślą o tym. Okay. No może usłyszą, obejrzą nasz wywiad i... Mhm. Okej, Laura, trochę odsłońmy ciebie bardziej publiczności, no bo to, że jesteś sędziną, no to tam są, wiesz, takie informacje, które mam wrażenie, że ten, ale no ty jesteś młoda dziewczyna, dziewczyna, która ma przed sobą jeszcze wiele, wiele różnych rzeczy.
Mhm.
Co dzisiaj robisz oprócz treningów Muay Thai i oprócz sędziowania?
Mhm. Oprócz treningów Muay Thai na co dzień pracuję w laboratorium ortodontycznym i uczę się też na technika dentystycznego w sumie.
Mhm. Mhm.
I tak można powiedzieć, że ta praca też mnie wciągnęła i tak troszkę też podchodzi to pod pasję już, bo jak poznałam, z czym się wiąże ortodoncja na przykład i tak dalej i pracuję w tym, to naprawdę mi się podoba. Więc na co dzień zajmuję się pracą w laboratorium, a po pracy to cisnę treningi.
Super. Wiesz, ale to jest ważne, bo nam wszystkim się wydaje, że wiesz, człowiek jest sfokusowany na sport, ale ten sport zawsze kiedyś się kończy, a życie trwa dalej.
Mhm.
Trzeba mieć pomysł na siebie. Cieszę się, że masz ten pomysł i że on jest taki, no w sumie naturalny, ale pewnie dla wielu nieoczekiwany, wiesz.
Tak, dlatego tak,
Natomiast no co, stomatologia ogólnie jest dziedziną nieźle płatną, o czym się ostatnio sam przekonałem, płacąc 1300 za jeden ząb, więc to jest chyba dobry pomysł na życie.
tak, tak. Mhm.
Mhm.
Zwłaszcza, że mi się podoba to, więc nie gdzieś tam tak, trzeba lubić i nie jest to gdzieś tam praca z przymusu i więc jestem z tego powodu zadowolona.
To trzeba lubić, nie?
No i wiadomo, trzeba po prostu pogodzić tą pracę i ten sport, no bo nigdy nie wiadomo, co się wydarzy, nigdy nie wiadomo, na ile zdrowie pozwoli, więc no nie da się tak tylko sfokusować na jednym, co nie? No trzeba mieć gdzieś w zanadrzu tą pracę moim zdaniem, więc bałabym się tylko na sporcie tak skupić w pełni, żeby móc z tego żyć.
Laura, wydajesz się być osobą raczej spokojną, taką, wiesz, stonowaną. Czy tak jest też w życiu, czy ty jesteś tylko taką osobą, która trochę kryje te emocje, a później właśnie ten sport, to Muay Thai, to wszystko pozwala ci się odpalić, pozwala ci się wyżyć, pokazać tą drugą stronę siebie?
Mhm. Tak, właśnie jest tak, jak pan mówi, że ten sport właśnie pozwala mi ten spokój cały tam wyrzucić i wtedy <laughs> mam taki balans dzięki temu, że mam ten sport po prostu. Na co dzień jestem właśnie spokojna i tak dalej, ale przychodzi trening, jak są już jakieś tam cięższe momenty czy coś, to wtedy się odpalam i te emocje właściwie wychodzą w walkach i gdzieś tam w sparingach.
Mhm. Twój pomysł na dalszy rozwój sportowy? Jaki jest?
Planów nie mam, <laughs> ale po prostu ciężko dalej pracować i zobaczyć, co mi życie da, gdzie mnie to zaprowadzi, jakie propozycje ewentualnie padną, jak to się rozwinie, więc myślę, że to po prostu już przy pracy wyjdzie samo.
Mhm. Gdzie cię to zaprowadzi? Mhm. No dobrze, słuchaj, jutro przeprawa z Julką, faktycznie przewaga wzrostu po jej stronie, też doświadczona zawodniczka, bo obydwie macie różnego rodzaju przygody w sporcie amatorskim, więc na pewno nie będzie łatwo, no ale cóż, chyba po to się bierze taką walkę, żeby łatwo nie było, nie?
Dokładnie, ja właśnie takich walk chcę dawać sobie sprawdzian i przekonać się o tym, na jakim poziomie jestem i myślę, że ta zawodniczka pozwoli mi to pokazać. I żeby...
Mhm. Na SB4 była niejednogłośna decyzja.
Mhm.
Zawsze dla zawodnika to jest takie niedopowiedziane.
Mhm.
Takie niby wygrałam, ale tak nie przegrałam, ale też to jest nie takie do końca.
Tak, tak.
Takie miałaś uczucie właśnie po czwórce?
Szczerze mówiąc, ja cieszyłam się z wygranej i pomimo tego werdyktu ja i tak wiedziałam w sumie, że ja tam wygrałam.
Czy cieszyłaś się po prostu z wygranej? Jest wygrana? Mhm.
Może pierwszą rundę nie, ale dwie pozostałe na pewno, bo jakby tych dwóch, pierwszą jakby zobaczyłam, jakie umiejętności ma przeciwniczka, na ile mi pozwala i dopiero się tak obudziłam w drugiej i wtedy ja już wiedziałam, że w sumie gdzieś tam wygrywa to, że ja tam w klinczu gdzieś byłam silniejsza i pomimo tego, że ona mnie tam spychała, ja sobie w sumie tam zaczęłam radzić z nią lepiej, więc decyzja moim zdaniem i tak jest prawidłowa.
Mhm. Okej.
Mhm.
Czy ty po takiej walce bierzesz ten materiał, analizujecie z trenerem, obserwujecie, sprawdzacie, co było dobrze, co było źle, jak to wyglądało?
Mhm. Tak, tak robimy, ponieważ no, wiemy, że jest jeszcze dużo pracy, ale żeby po prostu też wiedzieć, w jakim kierunku tą pracę prowadzić, więc na pewno analizowaliśmy i pracowaliśmy więcej.
Okej, Laura, nie męczę cię dzisiaj, bo wiem, że teraz trzeba naładować bateryjki, teraz trzeba, wiesz, uspokoić głowę, teraz trzeba gdzieś już wejść w tą walkę, powoli sobie gdzieś tam szukać swoich rozwiązań. Dzisiaj jeszcze o godzinie 18 spotykamy się w Amfiteatrze Szczecińskim na oficjalnym ważeniu, no i jutro już odpalacie rakiety w oktagonie, więc będzie dobrze.
Tak, fajerwerki w ringu, <laughs> to znaczy tak w klatce.
Życzę powodzenia, miło było Cię poznać, no i życzę Ci samych sukcesów.
Nie dziękuję. Mi również. Dziękuję.
Moim Państwa gościem Laura Mikołajczyk.